Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt i witam was w kolejnym odcinku Uncharted Drake's Fortune. Hola, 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 spokojnie. Słuchajcie, mały problem.
YouTube łoi nas na kasę. Założyliśmy Patronite'a, bo nie starcza pieniędzy na rozwój. Możecie pomóc. Link w opisie. Bez kasy nie ma kanału. Bez kanału nie ma Funny Moments. A bez Funny Moments nie ma Funny Moments.
Jest to Uncharted Drake's Fortune, czyli w polskiej wersji Fortuna Drake'a. Gram w...
Ale mamy tutaj mały problem.
Dupeczka równa się problem, zawsze.
Zwolnij, młody. Za stary się na to robię. Uff.
Ale na tę barmankę w Limie nie byłeś za stary, co?
No właśnie byłem, dlatego noszę taki, taką protezę w torbie.
To było coś innego, choć przyznaję równie wycieńczającego. No i?
Nie rozumiem. G P S mówi, że to tutaj.
Klepał Eldorado i Google Maps.
Może źle odczytałeś pozycję. Pokaż to.
Mogę to rozpierdolić? Dawaj! Bier ten kurwa dzban! Widzicie, ma taki przeogromny korek u góry. Może tam jest jakieś, nie wiem, wino? Próbuj to zapalić.
Co, nagle moje cygaro okazało się przydatne, tak?
<laughs> No tak. To jest jedno z tych cygar, które bohater trzyma całą grę w ryju i ono się nigdy nie kończy. A on go nigdy nie pali. No może okazyjnie, ale nadal się nigdy nie kończy. A nie, zapałki. Myślałem, że cygara użyję, to było bardziej, wiecie, swag, swagerskie. O cholera, podłoga się otworzy. Tego nie planowałem. Standardowo niesamowite systemy poruszających się kamieni. Chuj wie, jak oni to zrobili. Nie wiem, liny? Może murzyni tam siedzą jacyś zamknięci. Zeskakujemy do dziury. No chyba zeskakujemy do dziury, nie jestem pewien. Mamy zeskoczyć do tej dziury, czy nie?
It was at this moment he knew. He fucked up.
Chyba tak. Eee, tu jest wod... Nie, widzicie, on tam wisiał w tej wodzie. Jebany bullshit. O, znowu zginę.
Bezpieczne przejście.
Stare, zbudowane N lat, N set lat temu konstrukcje z drewna. Jasne, co się może stać? Przeskoczyć tutaj. Za chwilę wykonam godny Ezio. O kurwa mać.
Nie o to mi chodziło.
<laughs> A na, a na kartce napis: wykasujcie moją historię przeglądania. <laughs> Halalala, dostał w brzuchol. O! I to mi się podoba, kurwełe. Kałaszełe. Ale tak bez skina to ja to pierdolę. Akurat mi się udało.
Adrenalinka, co?
Adrenalinka to mało powiedziane, aż mi stanął z podniecenia.
Nie wychylaj się. Oni na pewno nie żartują.
Baby. Jeden pocisk do pistoletu. To się obłowiłem na tym kolesiu jak szalony.
Chodź, trzymaj się mnie.
Myślę, że, myślę, że sprzedam ten jeden pocisk i moje dzieci będą miały na studia w Ameryce. Bo studia w Ameryce są drogie jak chuj.
Kiedy w Polsce są darmowe. Ten kałach ma wrażenie, no nie wiem, jak ostatnio grałem w C S a ze skinem, to miał większą moc, no. Tylko przeciwnikom tutaj wykorzystywać. O, nice. Piękny atak z tyłu. Kolega popełnił błąd, że odwrócił się do mnie tyłem i jeszcze kucnął. Wielu już mężczyzn taki los czekał ze mną i atakiem z tyłu. No jestem, no, zapraszam do zabawy. Muszę ci coś powiedzieć, ziomek. Powiedz matce, żeby nie zmieniała tak często kolorów szminki, bo mi się tęcza na chuju robi. <laughs> Każdy to już pewnie, kurwa, słyszał milion razy. Oni strzelają takimi specyficznymi seriami, takie...
O! O! O!
Dobra.
Ten kolega postanowił umrzeć z pierdolnięciem, bo wykonał taki skok tygryska. Kałach. Dobra, tempę chuje. Ten kurwa do mnie strzelał przeładowując i jeszcze patrzył się w ziemię. To jest już po prostu zerowy szacunek do przeciwnika. Za coś takiego ten kolega powinien dostać bana. To jest moje zdanie. Mamy kolejny rozdział, jak widzę. Forteca. A, czyli domyślam się, że sporo rzeczy się będzie na terenie tej fortecy. <laughs> Drake, dlaczego tak bardzo lubisz umierać i aż tutaj mnie cofnęło? Yo! Pięknie. A, oglądaj tą zwinność Drake'a, to normalnie sam seks. Aż mi się mokro w gaciach robi.
Say what?
I ciągniemy pałę, znaczy łańcuch. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Nathan biegnie se po fortecy, a ja płaczę, bo spadł mi śnieg. Tak więc let's do this. Yeah, o skurwysyny jedne. A, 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 pomocy. High level. Wypierdylać, o cholera. O cholera, mambalero, mamba holarero. Z dwóch stron mnie biorą! Typowy pornos.
Da.
Nate? Uważaj.
<laughs> No,
Kocham cię.
zawsze uważam.
<laughs> Jebany kamień. Odruch gracza. Chyba tam doskoczę. Jojo, kurwa nie. <laughs> Nie. Numerków, Tivur. Szukaj numerków.
Watch for the numbers, Tivur. The numbers, Tivur.
Dwójka, piątka i siódemka. Dwójka, piątka i siódemka. Niebieski krzak i kolce. Niebieski krzak. O. Jak tak patrzę, to ona ma dwa razy większe jaja niż ten Nathan. Momentami. <laughs> Jolo! Aaaa! Pomocy! Nie chcesz, by mnie zajebały potwory! Jezus Maria, ile ich tu jest i mnie zajebały, no. <laughs> Generalnie nie jest łatwo. To cały czas w tej dziurze było, goddammit. <laughs> Aż mu fajora z gęby wyleciała. Tak więc jeszcze raz, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa. Ho, ho, chandelier.